Kacper Pludra, Fogo Unia Leszno.
Krzysztof Sadurski, Fogo Unia Leszno.
Jaimon Lidsey, Fogo Unia Leszno.
Damian Ratajczak, Fogo Unia Leszno.
Nie mam pojęcia.
Bartosz Zmarzlik.
Everyone.
Myślę, że Bartka Zmarzlika.
Nie.
Jak najbardziej.
Pewnie, że tak.
Raczej nie.
Zdarza się.
Nie.
Wszyscy zawodnicy z Ekstralidzy.
Piotrek Pawlicki.
Myślę, że do wszystkich.
Roman Jankowski.
Lee Adams.
Lee Adams.
Roman Jankowski.
Jak będzie chciał, to oczywiście.
Zobaczymy.
No, not really. If he wants to ride, I'll be hap happily to support him, but if not, whatever he likes to do.
Nie mam pojęcia.
Na pewno tata i cała rodzina i sponsorzy, którzy mnie wspierają.
Cała rodzina Pawlickich.
And my family.
E, rodzice.
Żużel.
Żużel.
Uh, Speedway for me.
Żużel.
Chyba nie ma takiego zawodnika.
Adrian Miedziński.
Myślę, że z każdym trzeba, każ, każdemu można wjechać.
Jazda parą.
Yy, gnanie do przodu.
Gnanie do przodu.
Jazda na rowerze.
Jazda na rowerze.
Bike.
Jazda na rowerze.
Na Teneryfie.
W Lesznie.
Tenerife.
Na Teneryfie.
Na sportowo.
Na sportowo.
Na sportowo.
Małe.
Duże.
Large dogs.
Małe.
Nie interesuję się piłką.
Real.
I don't know.
Real.
Tu też nie odpowiem.
Wędkarstwo.
Muay Thai.
Skręcać w prawo.
Skręcać w prawo.
Keep going left.
Skręcać w prawo.
Tatuaż.
Tatuaż.
<laughs> I haven't got either, but probably tattoos.
Tatuaż.
Zadzwonić.
Wysłać es em es a.
Zadzwonić.
Netflix.
Netflix.
Uh, YouTube.
Netflix.
Sporty walki.
Koszykówka.
Pływanie.
Złożenie szafy z Ikei.
Złożenie szafy z Ikei.
Upieczenie tortu.
Y, Boks.
M M A.
Boxing.
M M A.
<laughs> Oj, to ciężkie pytanie tutaj. <laughs> Myślę, że zatrzymiemy się w połowie. <laughs>
Bura od trenera.
Girlfriend.
Bura od trenera.